Dziś jest środa, 29 dzień kwietnia 2015 roku. W Coast to Coast witają Was
Świętujący niedawne 39. urodziny Tima Duncana Piotr Zarychta.
i Karol Milcarz. Za nami kolejna noc z NBA, dwa spotkania. Jedno, które trwało 25 godzin i 38 minut, wydawało się, że nigdy nie skończy, czyli spotkanie Los Angeles Clippers San Antonio Spurs. Jedno spotkanie, które przez 2 godziny swojego trwania na League Passie w ogóle mnie nie przebudziło. I tak naprawdę, no wiem niby co się działo, ale straszny mecz. To może zaczniemy. Nie wiem, czy ty się zgadzasz ze mną, że tamten mecz był straszny do oglądania.
Każdy mecz Houston Rockets jest straszny do oglądania.
A i nie każdy, czasem Josh Smith alley-oopy narzuca po pick and rollu i wtedy jest fajnie. Wygląda jak amerykański Boris Diaw.
Zgadza się. Wtedy, kiedy James Harden nie jest najważniejszym zawodnikiem na boisku, wtedy da radę to oglądać.
Tak, bo jeżeli jest, to kozłuje piłkę i rzuca trudne rzuty na niskiej skuteczności zazwyczaj. Dlatego nie będzie MVP. A może.
Tak jest.
Zacznijmy od tego brzydkiego meczu może.
No, zacznijmy.
Bo trzeba to jakoś przełknąć, przebrnąć. Mówiliśmy przy poprzednim meczu w tej serii, że Dallas musi właściwie biegać szybko i liczyć na cud. I zaczęli szybko, ale od razu Houston wyszło na prowadzenie. I tak naprawdę ten mecz trochę dziwny. Dallas się jakoś tam trzymało. To trochę podobnie wyglądało jak poprzednie mecze tej serii, bo Houston gubiło piłkę na potęgę. W pierwszej połowie stracili ją chyba 15 razy i tam było 17 punktów lub na odwrót 17-15. W gruncie rzeczy obie drużyny grały brzydko, bo tak, Dallas nie potrafiło za cholerę trafić ze 3. W pierwszej połowie trafili raz, a oddawali milion rzutów. A Houston po prostu urządziło sobie festiwal pudeł z linii rzutów wolnych, zresztą jak w każdym meczu oddali chyba 30 kilka rzutów wolnych, trafili 19, mieli tam 52% skuteczności. Nie oglądało się tego za dobrze, ale też nie było chyba, Piotrek, takiego wrażenia, żeby Dallas mogło to wyciągnąć. Nawet jak się zbliżali na te kilka punktów, to po prostu już JJ Barea nie miał takiego dzisiaj swojego święta, 3 na 12. Dirk Nowitzki pudłował na potęgę w pierwszej połowie, 1 na 10 chyba miał. Potem się dopiero troszeczkę rozkręcił. No i ta obrona Dallas pod koszem, która po prostu jest na poziomie PLK.
Nie, to niestety, to już trzeba zamknąć drzwi za sobą, tak, przemyśleć parę spraw. Mark Cuban powinien przebudować ten zespół tak dogłębnie, bo już nie da się dalej budować do Dirka Nowitzkiego, dokładać kolejnych klocków, które mają mu pomóc w zdobyciu drugiego mistrzostwa.
Dirk Nowitzki ma stać się zawodnikiem zadaniowym. Jeżeli chce jeszcze pograć, poczekać, aż ten zespół będzie w trakcie przebudowy i skończy się przebudowa, to Dirk prawdopodobnie już nie zdąży na kolejny ewentualny awans do finałów, ale myślę, że to już jest ten moment, że trzeba ten zespół zmienić całkowicie. Koniec z zatrudnianiem zawodników, których nikt nie chce, którzy są weteranami, ale już mają najlepsze dni za sobą. To już...
No takie półskładniki, takie budowanie czegoś, co jest przyzwoite, ale Dirk, bo chcemy dać ci jakąś szansę, ale nie możemy za bardzo przesadzać, więc no ciesz się tym, co masz. No ale tutaj trzeba coś więcej. Też rola Dirka myślę, że powinna spaść trochę. Nawet no, może grać w pierwszej piątce, ale bym się nie zdziwił, jakbym z ławki zaczął wchodzić, chociaż to jest raczej niemożliwe, ale no Dirk no to jest Hall of Famer, ale widać w tych playoffach widać było, że ofensywnie i na bardzo niskiej skuteczności miał problem z rzutem w obronie. Wiadomo, że nigdy nie był dobry, ale naprawdę o tym się nie mówi, ale on jest tragicznym obrońcą. To właściwie się gra 4 na 5. No oprócz zbiórek, które mu tam wpadają i nieraz coś tam powalczy, ale jeżeli chodzi szczególnie o obronę pomalowanego czy pick and roll, no to Dirk przesuwa się tylko rękami, macha i właściwie nic więcej. Dzisiaj zresztą Tyson Chandler niestety nie wyglądał w tej serii zbyt dobrze. W tym ostatnim meczu 58% spod obręczy i 53% spod obręczy trafiali gracze Houston odpowiednio przy Dirku Nowitzkim i Tysonie Chandlerze pod obręczą, więc ta skuteczność Houston Rockets była ogromna. Ja się, zanim powiem trochę o Dallas, się w ogóle dziwię, że Rockets rzucając 60% spod obręczy, a rzucali całkiem sporo, jeszcze więcej się nie wpychali pod kosz. Bo to po prostu nie było obrońcy i według mnie za dużo rzucali z dystansu. Mogli ten mecz łatwiej, szybciej rozstrzygnąć, żeby po prostu bardziej atakowali. Tych rzutów sporo było, ale mogliby jeszcze więcej, tym bardziej, że trójka aż tak bardzo nie siedziała.
Ile punktów zdobyli łącznie z pomalowanego Rockets?
52 do 36 było dla Houston, więc
To w takim meczu, przy takiej obronie, jaką mają Dallas Mavericks, oni powinni w okolicach 70, to powinno być po prostu egzekucja, egzekucja, egzekucja.
60-70, dokładnie, dokładnie.
Nie ma przeproś, tak, nie ma przebacz. Tak, teraz liczą się tylko i wyłącznie zwycięstwa, jak najprostsza, jak najpewniejsza droga do zwycięstwa powinna przyświecać każdej drużynie w playoffach. To już nie jest czas na eksperymenty, więc okej, no Rockets mają taką, a nie inną swoją identity i tego się trzymają, ale tak jak powiedziałeś, gra pod kosz to powinno być dla nich klucz w dzisiejszym meczu.
Zanim jeszcze o Dallas, to pochwalmy jeszcze raz Dwighta Howarda, który w tej serii pokazał, że on po prostu wraca. Dzisiaj obręczy broni na poziomie 22% przy 9 próbach rywali, więc to jest jakiś wskaźnik. Był na dużym plusie, zresztą jak w całej serii. To jest Dwight, którego Houston potrzebują, żeby coś tutaj osiągnąć i teraz będą czekali na zwycięzcę serii. Tak, San Antonio, tak, San Antonio Clippers.
Tak.
I z takim Dwightem mają szansę powalczyć przynajmniej w półfinale konferencji. A teraz o Dallas jeszcze mówiło się o przebudowie, no to przebudowa jest możliwa, bo oni pod kontraktem mają naprawdę niewielu zawodników. Jest Dirk, jest Chandler Parsons i chyba Devin Harris, a tak naprawdę to są opcje, Monta Ellis ma opcję i ktoś jeszcze. W gruncie rzeczy dużo, dużo, dużo salary capu i duże opcje do przebudowy, chociaż ta przebudowa Dallas, no ściąganie wolnych agentów się kompletnie nie udawało ostatnimi laty. No, Chandler Parsons to jest taki najbardziej chyba słodki kąsek, jaki udało się złowić Markowi Cubanowi, no ale trzeba coś zrobić i zaryzykować. Może kogoś uda się ściągnąć, tak? Ty masz teraz w głowie tak kogoś, nie wiem, może z wolnych agentów, kto w Dallas mógłby się najbardziej przydać, czy to jest takie wróżenie z fusów na tym etapie?
To jest wróżenie z fusów zdecydowanie.
Trochę tak.
Znaczy, oczywiście tam przewija się kandydatura LaMarcusa Aldridge'a, który no jest, on, nie wiem, czy jest z urodzenia też Teksańczykiem, natomiast na pewno grał na uczelni w Teksasie. I LaMarcus Aldridge na pewno gdzieś tam przyjemnym okiem patrzy zarówno na San Antonio, jak i Dallas i te dwie drużyny wymienia się wśród potencjalnych kandydatów do przejęcia tego zawodnika. Oczywiście to by była fajna, fajna historia, gdyby Aldridge sobie wrócił w swoje rodzinne strony. Natomiast czy to jest zawodnik, który coś aż tak zmieni? Nie jestem do końca przekonany, bo to jest podobny trochę zawodnik jak Dirk Nowitzki w ataku przynajmniej. Nie gra na wysokim procencie pod koszem, tylko próbuje dużo rzutów z półdystansu, z dystansu. To jest niestety problem, że Dallas
Więc to nie jest chyba gracz, który LaMarcus na piątce, żeby grał na przykład, bo z Dirkiem razem nie za bardzo.
nie, zdecydowanie. No chyba że zdecydują się grać, wiesz, 5-0 bez żadnego centra i będą rozciągać, ale wtedy potrzebują jeszcze jednego zawodnika niskiego do penetracji podkoszowych, bo jest Monta, który świetnie będzie penetrował, tak samo Chandler Parsons, który ma niezłe minięcie, ale jeszcze potrzebny jest wtedy trzeci zawodnik niski, który też będzie w stanie minąć swojego obrońcę i wejść pod kosz.
Bo to...
I wtedy to ma ręce i nogi, jak najbardziej. Natomiast to dalej brakuje po stronie bronionej, bo LaMarcus Aldridge też nie jest wybitnym obrońcą.
No nie jest, chociaż obręczy w regularze bronił na takim procencie chyba 46 czy 7%, czyli całkiem dobrze. Kwestia, czy Monta Ellis na przykład wykorzysta opcję, ma opcję 9 milionów i myślę, że może ją wykorzystać, bo za rok jeszcze aż taki bardzo stary nie będzie i wtedy może wejść na rynek i myślę, że złowić więcej dolarów niż w tym roku na przykład. A tak za bardzo dużo dolarów to może nie dostanie, ale w tym sezonie i w tych playoffach spisywał się naprawdę całkiem przyzwoicie.
O Houston właściwie w tych playoffach będzie szansa jeszcze powiedzieć, kiedy rozstrzygnie się seria druga, która dzisiaj też miała miejsce, czyli seria najciekawsza, Spurs kontra Clippers, mecz numer 5, mecz, który trwał ponad 3 godziny, mecz, który się strasznie dłużył poprzez haka bonanza, tak bym to nazwał, po prostu szaleństwo w drugiej, w trzeciej kwarcie, w czwartej chyba już nie. No i troszeczkę minimalnie powtórzył się scenariusz chyba z meczu numer 2, gdzie zmęczony Blake Griffin w czwartej kwarcie tego zabrakło. Troszeczkę zabrakło Clippersom i zabrakło Clippersom trochę szczęścia i moim zdaniem Spurs mieli dużego farta. Nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz w czwartej kwarcie, że oni ten mecz wygrali, bo nawet bym zakwestionował trochę decyzję Gregga Popovicha, że grał aż takie minuty Tonym Parkerem. Mnie to trochę zdziwiło w czwartej kwarcie. Nie wiem, co ty o tym sądzisz, bo Patty Mills szedł w czwartej kwarcie chyba na 10 czy 11 minut przed końcem i już nie wrócił. Ja myślałem, że on go oszczędzi i wpuści jeszcze, jednak grał Tonym Parkerem. No dziwnie to wyglądało, tak samo nie wykorzystywali tego matchupu pod koniec Crawford-Leonard. Nie umieli tego do końca wykorzystać i Bobo Diaw musiał ich ratować modlitwami z 6 metrów. Więc chociaż dobra, modlitwy to są z 9, 10, no ale to jest taki wiesz, taka mała modlitwa, tak? Bo to tak trochę wyglądało.
Taka mała modlitwa.
Mieli trochę szczęścia.
No mieli kupę, furę szczęścia. No ten rzut Borisa Diawa to jest takie szczęście jak... No ostatnio taki wyraz twarzy po celnym rzucie to widziałem w 92 roku, jak Michael Jordan trafiał szóstą trójkę.
<laughs>
Więc no Boris Diaw, no kupę szczęścia, ale też temu szczęściu trzeba pomóc. To sobie powiedzmy jasno.
Tak.
Spurs w najważniejszym momencie meczu zaatakowali tablicę ofensywną. Ta dobitka Kawhi'a Leonarda po dwóch próbach chyba niecelnych Tima Duncana to był moim zdaniem klucz do sukcesu.
Tak.
Oni bardzo pomogli też swojemu zwycięstwu tym, że skakali do każdej próby Blake'a Griffina spod kosza. I okej, Blake Griffin był zmęczony, ale Blake Griffin trafiający 1 na 9 z gry to jest bardzo słabo i w czwartej kwarcie oczywiście tylko.
Tak. W czwartej kwarcie.
I Blake Griffin miał kilka otwartych pozycji. Miał kilka otwartych pozycji, ja bym się, i powiem ci szczerze tak, to jest oczywiście dywagacja całkowita, takie gdybanie w 100%, natomiast gdyby DeAndre Jordan nie dotknął tej piłki przy zbiórce, ja nie wiem, czy ona by się tam nie wkręciła.
No też, to jest takie gdybanie, że ja się zastanawiałem, czy ona może się wkręcić. Moim zdaniem Blake Griffin też miał szczęścia spod kosza. Wiele razy, znaczy wiele razy, kilka razy ta piłka się wykręcała, nie chciała wpaść, miał takie...
Ale to nie nazywajmy szczęściem. To nie nazywajmy szczęściem, to jest w tym momencie wypadkowa po pierwsze zmęczenia, po drugie umiejętności zawodnika i umiejętności wykończenia takiej akcji.
Też po prostu, no, przeciwnika.
No i też, tak jak powiedziałeś, właśnie obecności rywala, który utrudnia taką akcję, a nie inną. Natomiast jedna rzecz mnie niepokoi w perspektywie kolejnych spotkań po stronie Clippers. Blake Griffin oczywiście ma prawo być zmęczony, bo gra duże minuty, ale Blake Griffin jest do cholery jasnej młodym człowiekiem.
On jest młodym zawodnikiem, on ma 20, nie wiem, 6, 7 lat jeszcze, może się tutaj mylę, tak 26, więc to on jest w kwiecie wieku i on powinien szaleć, okej, Doc Rivers gra nim dużymi minutami, ale do jasnej cholery, no kurde, on ma 26 lat, on powinien kipieć energią przez cały mecz i chcieć zagrać potem jeszcze dwie dogrywki i mieć dalej tyle samo energii.
26. 26.
Więc to jest dla mnie trochę dziwne i umniejsza Blake'a Griffina w moich oczach.
No jeszcze trzeba dodać, że on już pod koniec meczu no ma problem z kolanem. On zresztą już w którymś meczu sobie tak troszeczkę chyba je naciągnął czy coś z szyją. No i ma 26 lat, ale najwyraźniej chyba zdrowie nie aż takie dobre, jak się wydaje. Druga rzecz, w poprzednim meczu ławka Clippers bardzo, bardzo dużo tutaj pomogła. Austin Rivers, Glenn Davis i Big Baby był takim energizerem. Znaczy nie lubię tego słowa strasznie, ale powiedzmy, że je użyję. No bardziej też zachęcał kibiców. Może, ale zagrał nieźle. Austin Rivers już takiego meczu dobrego nie miał i Austin Rivers już wcześniej mógł ten mecz przegrać dla Clippers, kiedy po prostu zapomniał o Dannym Greenie zupełnie.
Tak.
No, zachował się no jak młody zawodnik niedoświadczony w NBA, bardziej jak debiutant, a nie koleś, który gra chyba trzeci sezon w NBA.
Trzeci.
Więc ławka tutaj nie pomogła i ławka Clippers też ich troszeczkę pogrzebała na początku meczu, bo Clippers mieli dosyć solidne prowadzenie po pierwszej kwarcie. No ale właśnie w obecności ławki Blake'a albo ławki DeAndre ta przewaga cała Clippersów stopniała. Tam była seria 14-0, napędzana chociażby przez Patty'ego Millsa, więc taki mecz, który zdarzył się poprzednio, gdzie ta ławka naprawdę coś dała, to był taki troszeczkę taka nagroda. No raz się zdarzyło i tyle. O, Krzysiek jest na Skype'u, a to jest ciekawe. Krzysiek jest dostępny. Myślę, że to do naszego podcastu?
Nie wiem, nie wiem.
Chyba nie. Dobra. Więc może jeszcze taki jeden mecz dobry zagra ławka, ale to też przesądziło, bo naprawdę weszli <laughs> dobrze w mecz Clippersi. Spursi spudłowali większość swoich rzutów w pierwszej kwarcie. 4 z pierwszych 5 rzutów. Tracili też piłkę, jedna za drugą. I to był problem San Antonio Spurs. No potem to troszeczkę ograniczyli, ale i tak mieli 16 strat. W ogóle uratowało San Antonio trójki w tym meczu, bo nie rzucali za 3 przez całą serię. Grali na niskiej skuteczności za 3, dzisiaj prawie 50%, bo 11 na 23, bo tak, przegrali pomalowane o 22 punkty, przegrali punkty drugiej szansy 16-8, przegrali punkty w kontrach głównie przez te straty 25-11, ale jednak no, przewaga w tych trójkach była wyraźna, bo Clippers trafili raz.
Za 3.
Właśnie,
Na 14 prób.
i tutaj świetnie wyszła obrona na obwodzie też. Oczywiście kilka było takich czystych, których nie trafili. Natomiast świetna obrona, ograniczenie JJ Redicka, ale kluczem dla mnie było zatrzymanie Chrisa Paula. Jeżeli Chris Paul rzuca 20 punktów, ma pod 10 asyst, to myślę, że Spurs biorą takiego Chrisa Paula w każdym meczu i z pocałowaniem ręki. To tak jak kiedyś się mówiło, pamiętam, były finały Chicago-Seattle, to wtedy George Karl powiedział, jeżeli uda nam się zatrzymać Michaela Jordana na 26-7 punktach, mamy szansę na zwycięstwo. No i się udało dwa razy zatrzymać w tamtych finałach i Sonics wygrali dwa mecze. I myślę, że tutaj jest podobnie. Jeżeli Chris Paul nie rzuca 30 punktów, co mu się zdarzyło dwa razy w tej serii i skończyło się to dwoma zwycięstwami Clippers, to wtedy San Antonio są spokojni, wtedy San Antonio mogą wygrać mecz, a nawet już za chwilę serię. Więc tutaj moim zdaniem to Chris Paul jest kluczem do zwycięstwa. Chris Paul niestety w czwartej kwarcie był taki moment, że przejął grę, ale Chrisa Paula wybija z rytmu mocno Haka Jordan, zresztą jak całą drużynę Clippers. Chrisa Paula wybija bardzo dobrze z rytmu dzisiaj Danny Green. Danny Green, który ma bardzo trudną serię w ataku, bo naprawdę Danny Green nie gra rewelacyjnie w tych playoffach w ofensywie.
Tak.
Jest dobrze zamykany na pozycjach, a nawet jeżeli ma wolne <laughs> pozycje, to nie trafia, tak jak 6 pudeł w poprzednim spotkaniu. Tak jak to jedno ważne pudło w ostatniej minucie, w ostatnich sekundach tak naprawdę dzisiaj. No i naprawdę mają furę szczęścia Clippers, że Danny Green nie trafia, a Danny Green chociaż oddaje to po bronionej stronie parkietu, bo dzisiaj to Danny Green ograniczył w głównej mierze Chrisa Paula.
Tak. No, przez większość czasu on go krył, nie Kawhi. Kawhi nie wiem, czy nawet krył go przez chyba chwilę tylko.
Tak. Bywały tam takie chwile, natomiast głównie Kawhi uganiał się za JJ-em Redickiem. Więc ciekawy pomysł, bardzo dobrze wykonany przez Spurs. No i dalej zobaczymy, czy jest w stanie coś jeszcze wymyśleć Doc Rivers. Ja myślę, że tam już może być problem z wymyśleniem czegoś jeszcze. Nie wiem, kto tam może dać energię z ławki. Glenn Davis swój mecz już miał, Austin Rivers swój mecz już miał, nie wiem, chyba na całą karierę. Jamal Crawford jest potrzebny. Jest potrzebny znowu Jamal Crawford, ale wydaje mi się, że Jamal Crawford do końca się nie wyleczył po tym urazie z końca sezonu zasadniczego i dlatego gra tak, jak gra.
Tak, dzisiaj żadnej trójki, 0 na 6. No chociażby jakby jedna wpadła, czy dwie. To były takie trójki, gdzie on mógł je trafiać, bo on nigdy z takich jakichś super czystych pozycji nie rzuca. Ale gdyby wpadły, może coś by z tego meczu było. Muszą na to liczyć. Muszą na to liczyć, że Jamalowi coś wyjdzie, że może z dwa drive'y zrobi Austin Rivers, bo ten mecz i tak był blisko, tak? No i może muszą liczyć, że tak, i muszą liczyć, że może w końcu lepiej będą trafiać wolne, chociaż o jeden wolny więcej, czy o dwa wolne więcej.
Tak, tam detale decydowały.
Ale jednak no to się nie dzieje, tak? Matt Barnes znowu dzisiaj, no nie wiem, był taki niewidoczny, trafił na początku trójkę i to była jedyna trójka, to była na samym początku meczu, czy tam pierwsza, druga, czy trzecia akcja. Matt Barnes trafia trójkę. Lepiej od Matta Barnesa zagrał jego syn, bo w przerwie zaliczył asystę do dunkujących zawodników. Wyszedł tam chyba ten, nie wiem który, bo on ma dwóch. Wyszedł synek Chrisa Paula i synek Matta Barnesa i podał piłkę i fajnie. I on lepiej zagrał od swojego tatusia, który właściwie w tej serii nic ciekawego nie prezentuje, tak? No walczył, walczył, ale to tyle można o Macie Barnesie powiedzieć, tylko czy można się od niego więcej spodziewać tak naprawdę.
No właśnie.
No.
To jest moim zdaniem najważniejsze. Od Matta Barnesa nie wymagajmy teraz wymyślenia prądu czy koła. Matt Barnes będzie nie w tym wieku, tak.
Nie, też nie w tym wieku. No.
Matt Barnes ma wejść, raz na jakiś czas rzucić za trzy, ma nieźle pobronić, powalczyć, kogoś powkurzać. To są jego zadania. Ja myślę, że powinniśmy jeszcze tak na koniec na jednym zawodniku się skupić. Na takim bohaterze kolejny raz, tym, którego ja już wymieniłem, witając się z wami. Tim Duncan.
Tak.
Stary człowiek, a wciąż może i to jak może.
Tak.
No dla mnie kluczowa akcja meczu. Kluczowa akcja meczu to był ten jego blok na Blake'u Griffinie, gdzie po pierwsze niesamowity sam blok, gdzie idealnie go złapał, nie pozwalając nawet wyskoczyć za bardzo w górę, a po drugie przyjrzyjcie się powtórkom z tej akcji.
Na Blake'u. Niesamowity blok.
Co się dzieje z lewą ręką Tima? Jak ona jest przytrzymywana przez DeAndre Jordana. Prawie we mnie kobita wjechała właśnie. Jak on jest przytrzymywany przez DeAndre Jordana, a mimo tego jest w stanie idealnie w tempo zatrzymać Blake'a Griffina i przesądzić losy tego meczu, bo to on też tam później powalczył przy tej zbiórce, co dobijał Kawhi Leonard. To on też skakał przy tym niecelnym rzucie Blake'a Griffina, który przedwcześnie dobił DeAndre Jordan. Także to są te wszystkie te małe momenty.
To on wyprzedził Baby Davisa w kontrze.
To on wyprzedził Baby Davisa w kontrze, gdzie wtedy się śmiali z niego Reggie Miller i Kevin Harlan, że galopujący stary człowiek w kontrataku.
Też.
To właśnie pokazuje tą różnicę. Blake Griffin jest zmęczony w końcówkach. Blake Griffin nie ma siły, żeby grać. Tim Duncan ma tą siłę, mimo że gra niewiele mniej minut od Blake'a Griffina, a potrafi w tych najważniejszych momentach zdobywać punkty. To też jest oczywiście kwestia ogromnego doświadczenia. No ale to jest właśnie ta różnica, tak, między mistrzami a pretendentami do tytułu.
No i Blake Griffin na pewno chciałby się nauczyć dużo od Tima Duncana, bo sami wiecie i widzicie, jak oglądacie, że on naprawdę, Tim Duncan, nie odrywa się przy tych blokach od ziemi tak bardzo wysoko. On po prostu ma niesamowite wyczucie, kiedy tę rękę podnieść i jak podnieść i żeby złapać na tyle niskim pułapie przeciwnika, żeby go zgasić. Bo on go nie łapie na pułapie takim bardzo wysokim, tylko właśnie jeszcze jak on idzie do góry. I to jest właśnie skuteczne.
No właśnie, to nie są bloki w stylu DeAndre Jordana pół metra nad obręczą.
Nie, tylko są bloki blisko i nawet jeżeli nie zablokuje, to on jest bliżej niż DeAndre Jordan, tego przeciwnika, gdzie DeAndre bardziej polega na swoim wyskoku, on na podniesionych rękach i takim szybkim po prostu, tylko lekkim, na palcach. Ręce do góry i czapa. Więc no trochę też tak Marcin Gortat troszeczkę tak w miniaturze też to potrafi, bo też przecież nie skacze nie wiadomo jak wysoko. Więc jego bloki też troszeczkę podobnie wyglądają. Czy nawet Marka Gasola, ale Tim Duncan jest w tym absolutnie, absolutnie najlepszy. No i oby tak grał dalej. Ja się nie zdziwię, jak Spursi wejdą do finałów, on zostanie MVP na przykład. Bo przecież jest możliwe.
To jest możliwe, bo on może nie mieć rywala, bo w konferencji wschodniej ciężko upatrywać dla niego rywala podkoszowego. Ja nie wiem, bo powiedzmy sobie tak, myślimy, kto tam może wejść do finału? No to jest największy problem. Na wschodzie nie ma w ogóle kandydatów. Na zachodzie ja dalej się trzymam, że ktoś z dwójki Golden State albo San Antonio. A na wschodzie ja wiem, że to ja gdzieś tam po cichu liczę, że to będą Wizards.
Tak. No właśnie. No to mogą być Wizards i mi się wydaje, że ta seria nie będzie długa. Zresztą ktokolwiek by wszedł. Teraz jeszcze się dowiedzieliśmy, że Kevina Love'a w ogóle możemy nie zobaczyć.
Tak, w całych playoffach.
GM Jim David Griffin powiedział, że no może być done for the season, tak? I to jest straszne, straszne dla Cleveland, bo Cleveland z Kevinem Love'em no mogliby powalczyć chociaż. Mogliby powalczyć i można byłoby się ich bać. Tak bardziej, tak? Wiadomo, że drużyny z LeBronem i Kyriem należy się jakoś obawiać, ale to jest cały czas drużyna tylko z LeBronem i Kyriem. A Kevin Love byłby świetnym uzupełnieniem i był, i w tych playoffach był. Bez względu na to, jak był krytykowany w tym sezonie, to jednak no starał się robić swoje, tak? I to też stawia znak zapytania z Kevinem Love'em po tym sezonie. Chociaż może to jest taki plus dla Cleveland, że on może zostanie przez to, bo że nie będzie mógł się przekonać, jak to jest w dalszych rundach, tak? I nie będzie wina na niego zrzucana, tak? Więc to będzie ciekawe do obserwowania, ale Wschód w tej chwili z taką Atlantą, gdyby Atlanta miała formę ze stycznia, to przynajmniej byłoby fajnie w finałach. Ale Atlanta tej formy nie odnajdzie jej.
Ale Atlanta nie dojdzie do finału konferencji.
Tak myślisz?
Tak.
Myślisz, że jak się spotka z Waszyngtonem, to będzie
Najpierw musi pokonać Brooklyn Nets.
najpierw musi pokonać Brooklyn, no tak. No pamiętam twoje.
A tam jest 2-2. Ja typowałem Nets i coraz, i powiem ci szczerze, wtedy to był taka modlitwa, tak, taki Hail Mary, żeby jakikolwiek sobie taki typ z dupy postawić. I ten typ z dupy
Ale jakoś uzasadniony, jakoś tam, tak chociaż trochę.
jakoś uzasadniony oczywiście i powiem szczerze, tak jakby Atlanta Hawks i Brooklyn Nets starali się spełnić moje, że tak powiem, życzenie. No.
Tak, no.
Słabo to wygląda po ich stronie. No, dzisiaj grają mecz numer 5, dzisiaj w nocy będzie, także zobaczymy.
Tak. No dzisiejsza noc się tak nie przedstawia może bardzo imponująco zbytnio. Bo co, jest Atlanta z Brooklynem i drugi mecz Portland-Memphis, no właśnie.
Portland, Memphis.
A to prędzej ten pierwszy powinien być ciekawszy. No, raczej Memphis powinno sobie poradzić. A jak te twoje typy w ogóle na playoffy się sprawdzają? Bo tak, Houston obstawiłem w 5 meczach i to jest fajnie. Oczywiście obstawiłem Raptors w 6, to idealnie się sprawdziło, jak zawsze. No i Atlantę też typowałem sweep, więc no tak samo nie mam twoich typów pod ręką,
Moich typów nie masz tam pod ręką gdzieś, nie? Ale tak, ja typowałem Wizards, ale w 7.
chociaż trafiłem zwycięzcę.
Tak, Cleveland typowałem w 4 albo w 5.
No tutaj.
No typowałem Nets. W serii Chicago typowałem 7 spotkań.
No właśnie. No właśnie, to też masz szansę. No, u mnie też ma szansę się sprawdzić, bo typowałem Bulls w 6, ale nie chcę, żeby Bulls wygrali.
Więc tutaj mam szansę.
Chcę, żeby odpadli.
<laughs>
No chcę, żeby Bulls odpadli, naprawdę.
No nie, grają tak, że nie zasługują po prostu na ten awans.
Fajnie by było. No nie zasługują na ten awans. Ja wiem, że większość komentatorów mówi, że i tak Bulls przejdą. Tak samo, nie wiem, w przerwie na żądanie ekstra słuchałem wczoraj, nie, Bulls przejdą. I to jest racjonalne, ale jakoś taką mam wiarę, że może coś tutaj... Tym bardziej, że widziałem ten mecz, naprawdę, to naprawdę oni są niedoceniani, no.
A przynajmniej, żeby doprowadzili do meczu numer 7.
Ich obrona jest niedoceniana i ta obrona może ich zanieść do meczu numer 7, a w meczu numer 7 to już może być różnie, tak?
Tam już obowiązuje inne reguły obowiązują koszykówki.
Co prawda w tej serii jest jakieś odwrócenie takie, że Chicago gra u siebie w Milwaukee, a w Chicago nie ma kibiców, że ma więcej kibiców w Milwaukee niż w samym Chicago, bo to w ogóle nie mówiłem o tym wczoraj, ale według mnie wszyscy kibice, którzy byli wczoraj na meczu, powinni dostać bana na mecz numer 7 w Chicago.
Ale to jest, jejku, no... To są tacy kibice, pamiętajmy, piknikowi.
No tak. Ale szczerze mówiąc, ja jestem takim samym kibicem, nie? Tak samo ty <laughs> mówiłeś, nie? Że się nie drzesz.
No tak, jak idę na koszykówkę, jak idę, to idę sobie obejrzeć. No, na piłkę nożną jak chodzę, to drę japę z całej siły, ale tak.
Chodzisz na piłkę nożną? Na ległe? Czy na coś?
Czy chcesz, żebyśmy przestali nagrywać podcasty?
A nie, ja szanuję. Kiedyś fan Widzewa, no.
Ach ty.
<laughs> 97 czerwiec, ha.
Nie no, oczywiście.
No 3-2, tak, to moje pierwsze wspomnienie. Wspaniałe, idealne. Nie?
Fantastyczne po prostu, kapitalne.
<laughs>
No.
Oj, dobra, nie chcę budzić tutaj kontrowersji. No. To co? To tyle, może skończmy ten podcast, bo
Tak, tyle na dzisiaj. Jutro jest szansa, że się usłyszymy, ale raczej w godzinach popołudniowych.
tak. Raczej w godzinach popołudniowych, a dzisiaj Legia gra ze Śląskiem, czy z Wisłą, czy z kimś tam.
Dzisiaj Legia gra z Pogonią Szczecin.
Z Pogonią, a to mecz przyjaźni, ojej.
To już nie, to też nie jesteś na czasie.
Co? Już nie?
No już 2 lata temu kibice przestali trzymać sztamę.
Już nie? Nie? Ojeju, a to coś się stało, czy tak po prostu
To już musiałbyś być kibicem Legii, żeby wiedzieć, a nie jesteś.
<laughs> Żeby wiedzieć. No, no, no nie jestem, no. Ale co tam. Dobra, to tyle w dzisiejszym Coast to Coast. Usłyszymy się jutro, nasz podcast, jeżeli będzie jutro, a możliwe, że będzie wieczorem. Będzie wstawiany, więc czekajcie.
Tak jest.
No, dobra. Do usłyszenia.
Na razie.